Dzień dobry, szczęść Boże. W piątek, piąteczek, piątunio, weekend, koniec tygodnia, ostatni dzień pracy, prawie wiosna w powietrzu i tak dalej. A dziś Ewangelia, dziś Słowo Boga kieruje naszą uwagę na czuwanie. Na to, żeby być czujnym, żeby nasze biodra były przepasane, świece zapalone i żebyśmy czekali na Boga w swoim życiu. Zazwyczaj jest tak, że czekanie kojarzy nam się z jakimś napięciem, na przykład gdy musimy czekać na jakąś wiadomość, której nie jesteśmy pewni. Nawet gdy czekamy na osobę, która jest dla nas ważna i na przykład spóźnia się kilka minut, przychodzi nie o tej porze, o której się umówiliśmy, no to zaczynamy się martwić. Jak mama czeka na swoje dziecko, które ma wrócić z imprezy o 2:00, a jego o 4:00 jeszcze nie widać, no to też zaczyna pojawiać się ta nerwowość i tak dalej. Generalnie sobie pomyślałem dzisiaj, taka myśl mi przyszła do głowy, żeby troszkę to czuwanie dzisiaj odwrócić. A skłonił mnie do tego Marek, z którym miałem okazję rozmawiać wczoraj. Powiedział takie słowa, które mnie trochę rozłościły na początku, zdziwiły może bardziej, gdy jedliśmy sobie kolację i powiedział o tym, że wiesz co, ja Pana Boga nie spotykam dzisiaj, tylko widzę Go w przeszłości. Na przykład dzisiaj widzę Go w tych momentach, w których był wczoraj. Widzę Go, czy staram się Go rozpoznać, gdzie był wczoraj i wtedy dopiero Go widzę. Tak na bieżąco nie jestem w stanie Go zobaczyć. Na przykład widzę Go w swojej złej, mrocznej przeszłości, a wtedy Go nie widziałem. I tak sobie właśnie pomyślałem, że często może być tak, że my chcemy się nastawić na Pana Boga tak bardzo mocno tu i teraz, zwłaszcza żebyśmy dobrze wypadli, żebyśmy dobrze wyglądali. Myślimy, że jak będziemy się ładnie modlić, no to wtedy On przyjdzie, że jak będziemy świeżo po spowiedzi, no to Go doświadczymy, że jak będziemy dobrzy, grzeczni i tak dalej, no to wtedy On na pewno do nas przyjdzie. I bardzo często się tym rozczarowujemy. Żyjemy w takim napięciu trochę z Bogiem, chcąc być gotowym na to, by Go spotkać, by przyjść. Wydaje mi się, że dzisiaj można zrobić trochę inaczej. To znaczy totalnie sobie odpuścić, nie nastawiać się na nic, na jakieś niezwykłe przeżycia, doświadczenia i tak dalej, nawet na modlitwie, na mszy świętej, na spotkaniu z ukochaną osobą, nie wiem, z księdzem i tak dalej. Może warto z takim nastawieniem dzisiaj podejść, a zobaczyć dzień wczorajszy, to co było wczoraj. Czy wczoraj spotkałem Pana Boga już tak na spokojnie, na trzeźwo, patrząc chłodnym okiem na ten wczorajszy dzień. Czy miałeś takie momenty, w których byłeś może nie pewien, ale przekonany o Jego obecności? Nie czułeś, ale Jak to ładnie powiedzieć, bo czuć to można czosnek, co nie? Jak tam ktoś za dużo zje. Chodzi o to, że po prostu miałeś taką świadomość, że Pan Bóg jest w twoim życiu i że jest dobry. Czy może miałeś takich ludzi, którzy ci o tym powiedzieli, o tym ci przypomnieli, gdzieś przeczytałeś. To właśnie były te momenty działania Pana Boga. Zresztą On działa cały dzień, ale mamy w sobie taką jakąś zdolność, by Go nie widzieć. No po prostu to mamy, ja też to mam i aż żałuję tych chwil, w których się z Nim rozminąłem tak mocno, bo jak patrzę, jakie wspaniałe rzeczy robi w moim życiu, to no po prostu szkoda mi tego, że Go przesypiam bardzo mocno. Ale nie chodzi o to, żeby dzisiaj się zadręczać, żeby się zamartwiać, żeby mówić sobie, no jaki to jestem zły, niedobry i tak dalej. Chodzi o to, by popatrzeć chłodnym okiem na to, co było wczoraj, a dzisiaj nie nastawiać się na nic. Przeżyć ten dzień na luzie. Tak po prostu, na Bożym luzie. Tego Wam życzę bardzo mocno. Dobrego dnia, dobrego piątku. Niech Wam Bóg błogosławi. Z Panem Bogiem i szczęść Boże.